Dzisiejszą panoramę opowiem z Jarząbczego Wierchu, ponieważ Tatry Zachodnie to idealne miejsce do jesiennych wędrówek. Zacznijmy od północnego wschodu, gdzie z morza mgieł wyłania się Kominiarski Wierch. Z Kominiarskiego grań biegnie na południe przez Ornak, Ornaczańską Przełęcz na Zadni Ornak. Na najbliższym planie widoczna jest grań prowadząca z Kończystego Wierchu przez Czubik w kierunku Trzydniowiańskiego Wierchu. Ten ogromny szczyt przede mną to Starorobociański Wierch o wysokości 2176 metrów nad poziomem morza. Jest najwyższym szczytem Tatr Zachodnich w granicach Polski, a piątym najwyższym w całych Tatrach Zachodnich. Za Ornakiem widoczne są czerwone wierchy, Goryczkowa Czuba, Pośredni Wierch Goryczkowy, Kasprowy Wierch oraz Świnica, której wierzchołek wystaje zza Starorobociańskiego Wierchu. Na horyzoncie już w Tatrach Wysokich możemy wyróżnić granaty, będące fragmentem Orlej Perci, z najbardziej wybitnym skrajnym granatem oraz masyw Koszystej. Po prawej od Starorobociańskiego widzimy charakterystyczną sylwetkę lodowego szczytu i kopy lodowej oraz mały lodowy szczyt. Nieco bliżej można z kolei dostrzec szpiczasty Mięguszowiecki Szczyt Wielki, Rysy, Wysoką oraz Króla Tatr, Gerlach. Wróćmy jednak do Tatr Zachodnich, gdzie mamy Kamienistą, a na prawo od niej Błyszcz oraz Bystrą. Najwyższy szczyt Tatr Zachodnich, 2248 metrów nad poziomem morza. Bystra znajduje się już po stronie naszych południowych sąsiadów. Niegdyś Bystrą nazywano Pyszną, gdyż jest to najwybitniejszy szczyt w okolicy Doliny Pyszniańskiej, gdzie dawniej znajdowało się schronisko i turyści często odwiedzali jego wierzchołek. Góra ta była często uwieczniana na płótnie przez artystów, m.in. przez Nepomucena Głowackiego i Wojciecha Gersona. Za Bystrą nieco zasłonięta przez Raczkową Czubę Zadnia Kopa. Jeśli chodzi natomiast o Raczkową Czubę, drugi co do wysokości szczyt Tatr Zachodnich o wysokości 2194 metry nad poziomem morza i najbliższą sąsiadkę Jarząbczego Wierchu, warto pamiętać, że przez Słowaków nazwana jest Jakubiną. Od Raczkowej na południe biegnie grań Otargańców, znana ze sporej ekspozycji. Kolejny ogromny szczyt to Baraniec, trzeci co do wysokości w Tatrach Zachodnich. Na lewo od niego znajduje się Szczerbawy i Mały Baraniec. Natomiast w prawo grań biegnie przez Smrek na Rohacz Płaczliwy. Od Rohacza Płaczliwego główna grań Tatr prowadzi na zachód, przez omawianą często przeze mnie Orlą Perć Tatr Zachodnich, w której wyróżnić możemy Hrubą Kopę i Banówkę. Na lewo od Banówki widzimy Przysłop Białowiecki i kończącą tą grań Rosochę. Lekko schowany za Hrubą Kopą jest Pachoł, a na prawo od niego Spalona, Mały Salatyn, Salatyn i wreszcie Brestowa.
Wróćmy jeszcze do Rohacza Płaczliwego. Na prawo od niego w moją stronę grań biegnie na Rohacz Ostry, na którym turyści napotkają spore trudności techniczne. Tuż pod szczytem znajduje się wąska grań, która nazywana jest Rohackim Koniem. Na Rohaczu Ostrym, na stromej ścianie opadającej do Doliny Smutnej, znajdują się drogi wspinaczkowe. Jednym z pierwszych zerwę tę pokonał znany polski geolog Walery Goetel wraz z towarzyszami w roku 1908. Od Rohacza Ostrego główna grań Tatr opada na szerokie siodło Jamnickiej Przełęczy, a następnie wznosi się na szczyt Wołowca o wysokości 2064 metry nad poziomem morza. Nazwa szczytu nawiązuje do czasów pasterskich, ponieważ na jego zboczach wypasano m.in. woły. Z Wołowca główna grań biegnie w moją stronę, a ściślej mówiąc na Dziurawą Przełęcz, Łopatę, Niską Przełęcz i Jarząbczy Wierch, na którym stoję. Z kolei w grani na północ od Wołowca widoczny jest Rakoń, nieco skąpany w chmurach wierzchołek Grzesia oraz wystający ponad chmury Bobrowiec. Tradycyjnie panoramę w tej części Tatr zamyka nam Osobita. Na horyzoncie już poza Tatrami widzimy wierzchołek Babiej Góry, Królowej Beskidów, gdzie w tym samym czasie co w Tatrach Polskich utworzono Park Narodowy. Dziękuję za uwagę.